Z grupą Detox 21.
O kurczę.
You are live. <laughs> Także zaczynamy powolutku. Ja tak szczerze od razu powiem, że taką minutę na pewno tego nagrania, tak tutaj sobie po prostu będziemy, że tak powiem, siedzieć i czekać, żeby ktoś do nas dołączył, żebyśmy zobaczyli, że faktycznie to działa i funkcjonuje, bo ja bym chciała się dowiedzieć, czy nas słychać i widać.
Mhm.
To jest chyba najważniejsze, nie? Bo co, że będziemy mówić, możemy sobie ze sobą rozmawiać, a jak nikt nie będzie nas słyszał, nikt nie będzie nas widział, <laughs> to trochę tak, wiesz, <laughs> między sobą.
No. <chuckles> Później, to później sobie odsłuchają. Miejmy nadzieję.
No dokładnie. Albo my zgramy tutaj, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
<chuckles>
Możemy też tutaj zgrać. O, widzę, że ktoś dołączył, nie wiem jeszcze kto, ale cześć, hejka kochane, ktoś nam tutaj skomentował. Ja widzę jako Facebook user, ale to nic, najważniejsze, że ktoś tutaj jest i już pojawia się więcej osób, jest 5 osób, widzę Was super, więc ja będę tutaj też podbijać elegancko.
Aha. Mhm.
I patrz, minuta minęła, mamy 5 osób oglądających, więc super.
O, cześć, cześć.
Dokładnie, to już od razu jest fajne, że mamy tutaj odbiorców. Także tak, witam bardzo serdecznie na grupie Detox 21 i na tej grupie dzisiaj Astrid będzie się z Wami dzielić wskazówkami, a może i też doświadczeniami, bym powiedziała bardziej, jakie ona ma w przygotowaniu się do półmaratonu, który ostatnio tutaj też się z nami właśnie dzieliła, pokazywała nam tutaj tą swoją drogę, pokazywała właśnie swoje osiągnięcia. I tak dzisiaj po naszej wspólnej rozmowie, w sumie dzisiaj, no już wcześniej, <laughs> kilka dni temu, stwierdziłyśmy, że tutaj Astrid wyjdzie i odpowie na kilka pytań. Także Astrid jest gościem, ja jestem osobą prowadzącą, więc dziękuję bardzo serdecznie, Astrid, że się odważyłaś.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję, że chcesz się dzielić z nami, że chcesz się dzielić z tą społecznością tutaj Detox 21 swoimi przeżyciami. Ja może zacznę od tego, żebyś powiedziała nam, skąd pomysł do wzięcia udziału w półmaratonie.
O, słuchajcie, no to jest taka troszkę dłuższa historia, no bo ja tak biegałam od jakiegoś czasu, znaczy zawsze lubiałam biegać, ale nigdy nie robiłam z tego wielkiego ale. No ale wydarzyło się to dokładnie trochę więcej niż rok temu, kiedy coś zaczęło iskrzyć w mojej głowie, że ja bym chciała coś zrobić, jakiś taki wielki wyczyn na bieganie, w bieganiu. Nie wiem, takie coś sobie wymyśliłam, ale to dlatego, że tak powoli zaczynałam biegać, ale coś chciałam to bieganie rozwinąć, no ale też tak się zrobiło, że w pewnym momencie rozchorowała się bardzo mojego męża siostra i to była poważna choroba. No i widzieliśmy, że ona nie przetrwa, nie da rady przejść tej choroby i w tym hospicjum, co ona była, to się ukazało taka ulotka, że będzie to pierwszym, to będzie tam maraton W kwietniu, nie, to był październik właśnie. No i ja powiedziałam do niej, mówię, słuchaj, ja pobiegnę w tym maratonie, ja zrobię wszystko, żeby trochę te pieniądze wesprzeć ten piękny hospis w Peterborough, bo to był naprawdę bardzo fajny super miejsce i do tej pory uważam, że to jest naprawdę wielkie wsparcie i dla nich dobrze pomoc. No i to wtedy sobie dopiero uświadomiłam, że powinnam zrobić, ale wiecie co, to nie było takie, że ja chciałam pobiec, ale ja się do tego maratonu w ogóle nie przygotowałam za bardzo. Ja go przebiegłam, ale to była najcięższa praca, jaką w ogóle wykonałam w swoim życiu. I nie wiedziałam dokładnie, czy ja jeszcze więcej chcę tych maratonów, bo to było takie ciężkie. Ale później coś mi zaiskrzyło w głowie, że posłuchałam innych ludzi, że to dobrze bieganie, zaczęłam odkrywać, że bieganie bardzo wpływa bardzo dobrze na moją głowę, bo ja też po pewnym czasie dostałam trochę takiej depresji, to jest związane z innymi rzeczami, a odkryłam to, że to bieganie wpływa bardzo, bardzo pozytywnie na moją głowę i na moje całkowite myślenie. No i tak się właśnie to zaczęło, że mojej córki mąż też powiedział do mnie, mówi, słuchaj, jak zrobiłaś jeden ten maraton, to rób już drugi. Nie, no półmaraton, rób ten drugi. No i wtedy zaczęłam się dopiero przygotowywać, no i tak właśnie historia doszła do tego drugiego maratonu, który był o wiele lepszy, bo z przygotowaniem. No i tak mniej więcej to wyglądało.
A powiedz mi, Astrid, te przygotowanie to było bieganie, czy najpierw spacery, czy najpierw sobie ustaliłaś dystans, że będziesz robić powiedzmy chodzenie, czy jakiś dystans, nie wiem, 5 kilometrów dziennie, 2 kilometry, bo ja tak szczerze to nie brałam jeszcze udziału w półmaratonie i totalnie nie mam pojęcia, jak się przygotować, więc jakbyś mogła tak powiedzieć, tak.
Ja już Wam powiem jeszcze jedną rzecz. Ja zawsze byłam fanką długich spacerów. Ja potrafię spacerować do 3-4 godzin. To chyba i to ja już miałam to od dziecka, ja pokonywałam zawsze długie długości i nawet z wózkami, mam trójkę dzieci i ja z wózkiem potrafiłam chodzić po 2-3 godziny, spacerki robiłam równe. Czyli ja już w głowie miałam coś takiego, że te długie dystanse to ja jestem do tego, bo ja chyba jestem taka ADHD, no tak trzeba chyba powiedzieć, <laughs> szczerze mówiąc. I to z tego wyszło, ale praktyki na maraton to są takie, że to się biega, zaczyna się od tych małych kroków pierw, od 3 kilometrów, później i to się przechodzi, przez przypadek tutaj już ktoś chodzi, i to się robi że się biegnie, trochę się po paru minutach, po 10 na przykład się spaceruje parę sekund, maszeruje się bardziej niż spaceruje. To są te plany już podane, że można od 3 kilometrów zacząć, od 5, ale to się zaczyna, zazwyczaj oni mówią, żeby zacząć maraton takie przez 4 miesiące przed, takie poprawne maratony, a długie dystanse to się już robi tak pod koniec tego maratonu, że tak się już się biega.
Okej.
Ale zazwyczaj jest takiego chodzenie i bieganie.
Okej.
I nie, kto chce szybko, to szybko, kto chce wolno, to wolno.
Okej. Czyli 4 miesiące. A powiedz, czy też specjalną dietę jakąś do tego prowadziłaś, żeby mieć lepszą wytrzymałość organizmu, bardziej nakarmiony, że tak powiem, odżywiony ten organizm? Czy to była jakaś specjalna dieta?
Tak. Nie wiem, jak to w ogóle będzie wyglądało, bo ja wam powiem prawdę, że wpadłam na pomysł, że też zostanę wegetarianką. W tym momencie to było takie trochę, taka decyzja w głowie mi też zapadła, sobie pomyślałam, czemu nie? Już jak jestem tą jogistką, ja już długo trochę tą jogistką jestem, ale nigdy nie wpadłam na pomysł właśnie, żeby nie jeść mięsa. No ale tam trochę u mnie się też pojawił cholesterol w tym wszystkim i ja nie zrozumiałam tego, o co tu wszystko chodzi, dlaczego cholesterol wypadł mi taki wysoki i co się stało. I w tym momencie to było, wiecie co, 2 miesiące temu też dokładnie, nie aż tak dawno, ale wpadłam na pomysł, że jednak nie będę jadła mięsa, ale zaczęłam się suplementować też dodatkowo w tym wszystkim. Zaczęłam wyszukiwać dużo suplementów, żeby nie tracić mięśni, nie tracić, bo ja wiem, że to jeszcze jest tak, że jak nie jesz tego mięsa, to mogą to osłabić trochę mięśnie, ale jednak u mnie na razie jest tak widać to, że ja się coraz bardziej wzmacniam, ja się czuję coraz bardziej wzmocniona i nie wiem, co to oznacza, tak dokładnie nie mogę powiedzieć, bo nie jestem przecież lekarzem, nie znam się i takich dokładnych badań nie zrobiłam, ale same moje ciało czuję, że jest bardzo, odczuwam to, że ciało jest bardzo wzmocnione, mam dużo energii, to jest takie dobre, na pewno bardzo dobrze śpię, chociaż dzisiaj trochę mi się nie spało za dobrze, może ten wywiad to mnie tak trochę i mój pies się zaczął budzić pierwszy raz, chyba to, ale ogólnie to bardzo dobrze śpię i staram się przesypiać więcej niż 7 godzin.
Mhm. Tak. Odczuwa. <chuckles> Emocje. Okej.
I to tutaj takie, to bieganie dobrze wpływa i chyba to, że to jakoś wykluczyłam mięso, ale jeszcze nie, dokładnie to nie jestem aż taka jeszcze wegetarianka, bo troszeczkę sera jem, znaczy i jajka, bo uważam, że jednak Niedużo, ale lubię ich smak i tak mi się trochę ciężko z tym rozstać.
Tak. Okej.
No to jest takie, że ja na razie te mięso...
Tak, ale też jakby nie musisz się ograniczać, bo to nie był jakiś odgórny nakaz, że ty to musisz zrobić, ty po prostu poczułaś w pewnym momencie, że tak będzie dla ciebie najlepiej, tak dla twojego organizmu będzie najlepiej.
Nie, nie, nie.
Co jest dla mnie ważne, powiedz mi, ty suplementujesz, z tego co pamiętam, nasz Biotics, tak? Atomi Biotics i masz omega-3.
Tak. I omega 3, tak, tak, i witaminę, i witaminkę C.
Omega-3 chyba też widziałam, tak? Dobra. Okej, witaminę C masz z tym magicznym naszym grzybkiem, dobrze, <laughs> medycznym, dobra, także rozumiem.
Tak, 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 tak.
No i też kolagen w witaminie.
Super, ale tak, to jest naprawdę i uważam, że nie mam takich ani problemów z żołądkiem i ten żołądek tak fajnie pracuje, mam dobrą tą przemianę taką materii, że wspomagam ten organizm. No, takie są moje odczucia, ja mówię to, co ja czuję i jak ja się czuję. No i daje mi tą siłę, żeby przebiec ten mój maraton, co ja myślę, że ja jeszcze podążę chyba w następny. <laughs> Ale to jeszcze zobaczymy. Jestem bardzo pozytywnie i dobrze nastawiona.
A z tego półmaratonu, który teraz miałaś, to masz tak, że cały czas masz w pamięci, jaki to był dystans i jaki to był czas i chciałabyś pobić ten czas? Masz tak teraz?
A, to i wam powiem, to moja teraz największa będzie historia w życiu i uważam, że to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaką zrobiłam. Bo znaczy ja wiedziałam, pierwszy mój czas było 2,5 godziny, że ja chciałam to przebiec w trochę mniejszym czasie, ale słuchajcie, jak się tak biegnie, to jest ciężko, dalej jest ciężko, to nie jest łatwo, tak, dla mnie przynajmniej, no chyba żebym była wyczynowcem, no to by było inaczej, ale to jest tak, że nie jestem aż taka wyczynowa, ten profesjonal. To było mi tak ciężko i zwolniłam, sobie myślę, kurczę, no nie dam rady, nie dam rady, ale później sama się wzmacniałam oddechami i wszystko, aha, noga jeszcze mnie strasznie zaczęła boleć, mówię, ale numer, nie dobiegnę, mówię wam, nie dobiegnę, ta noga tak mnie zaczęła boleć, ale to jest jeszcze dobre, bo zaczęłam, wcześniej sobie znalazłam taką książkę Running It's Matter, taka fajna pozycja, że ten facet tak wzmacniał, powiedział, że on też biegał w bólach i że te bóle to trzeba jednak przebiec.
Ojeju.
Ja dobrze, że, no dobrze, że jestem tą jogistką, umiem te oddechy i potrafiłam sobie przebiec, zrobić taki wdech, całą tą nogę i żeby to ten cały, wyrzucić ten ból, ale to było przez 5 kilometrów, ten ból trwał i nie wiedziałam, czy pobiję ten czas, czy nie, czy nie dam radę, ale rano sobie napisałam na swojej na tablicy, na lodówce, napisałam, że ja muszę to przebiec w 2 godziny i 20 minut.
Poradzić z tym. Wow.
Ale nie sprawdzałam już tego zegarka, mówię, no nie, nie przebiegnę przez ten ból nogi, bo to już ja wiedziałam, że ja zwolniłam, a z tych umiejętności, co oni tam uczą, że oni mówią, że ty po 16 kilometrach to już musisz przyspieszyć.
A ja mówię, no nie, ja zwolniłam, no nie dam rady, no gdzie z tym bólem. Ale wiecie, co się przytrafiło? Jakoś wydmuchałam ten ból, wzięłam go, letting go i koniec. I w tym końcówce tej 600 metrów, jak zobaczyłam, nie, przy 800 metrach, jakaś siła we mnie taka weszła, że ja zaczęłam tak szybko biec przed samą metą, ale nie wiedziałam, jaki ja mam czas, ja naprawdę nie sprawdziłam, nie sprawdzałam, nie chciałam. I przed samą metą powiedziałam, no nie, nie, jak napisałam do tego uniwersum, że taki czas chcę przebiec, to ja chciałabym przebiec. Słuchajcie, pobiegłam, wszyscy tam krzyczeli, bo ja mam numer Astrid, Astrid, wszyscy przy tej mecie tylko na mnie krzyczeli, patrzyli, bo ludzie zwalniają, normalnie już idą, przed metą to oni już spacerują, już nie dają rady, spacerują, a ja werwa, biegnę. Ludzie krzyczeli, Boże, ale super.
Torpeda.
I to jest wielkie przeżycie. A później oni, ja tylko przybiegam do tej mety i tam jest takie wyświetlony numer. Jejciu, ale ja byłam załamana i łzy w oczach, bo były pokazane, że to było 2:38, że jednak tego nie pobiłam, tego rekordu swojego, że jednak pobiegłam dalej. Ja byłam cała we łzach, rozpaczy, a później ja tam już dostałam ten medal, przyszłam do tej, tą moją rodzinę spotkałam i oni do mnie mówią, że ty jednak ja przebiegłam dokładnie 2:20. Tamten zegar pokazywał źle, jejciu. I wtedy ja tak uwierzyłam w to, że to, co jest zapisane, to dopiero uniwersum słyszy.
Jej.
I ja tak to mam teraz głęboko w głowie, że i tak bym chciała, żeby mi się to wszystko utrzymało, czyli te wszystkie to, co oni mówią teraz, te bucket list, że pisz, pisz, pisz.
Jejku, pięknie.
Ja piszę, ale chyba nie piszę specyficznie, a to było napisane bardzo specyficznie, mam to zdjęcie konkretnie, ale pięknie, po prostu moja głowa jest i to, że to się, i ja wiem, że ja byłam tylko teraz w tym biegu, sobie tłumaczyłam step by step, moment by moment, ja biegnę, nic mnie nie rozpraszało, ten ból tylko, to też były oddechy i też byłam w tym samym momencie, to tak pięknie robi w głowie, że naprawdę można zapanować.
Konkretnie, dokładnie. Konkret był, dokładnie.
I wierzę w to, że teraz taki trochę, taki wielki, no wielki dla mnie wyczyn naprawdę, co ja dzielę się z wami, chciałabym się z wami podzielić, że to jest naprawdę dobre. Nie trzeba robić maratonów, można biegać po 5 kilometrów i nawet prawdopodobnie po 2,5 i to fantastycznie działa na głowę. <laughs> I w ogóle no całe ciało.
Dziękuję Ci ślicznie. Dziękuję.
Tak.
Ja Ci przeczytam teraz trzy komentarze, takie rozwinięte w sumie tutaj są komentarze. Pierwszy jest tak, raz to zrobiłam, niesamowite uczucie, polecam każdemu. Osoba skomentowała. Kolejny mamy, bieganie wpływa na wydolność płuc i serca, pomaga obniżyć poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. W połączeniu z suplementacją Astrid zrobisz cuda.
Kolejny mamy, ha, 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 ja miałam podobnie, po 10 kilometrach płakałam i biegłam. Moje kolana odmówiły posłuszeństwa, ale mój umysł oszukał moje ciało. Czyli tak jak też tutaj ty mówisz, właśnie ta głowa ma też ogromne znaczenie, jak my podchodzimy do tego momentu, nie?
A, to jest piękne.
Że faktycznie sfokusowałaś się na tym, co ty chcesz, jaki ty masz cel i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej, żeby tutaj i oddechem, czyli ten trening, który masz już właśnie, tak jak mówiłaś, jak ja jako jogistka masz wprawę w oddechu, więc tutaj to ci bardzo pomogło, więc to jest fantastyczne i tak samo tutaj u tej osoby, która się wypowiedziała, że umysł oszukał moje ciało, no to jest piękne, mamy naprawdę ogromne możliwości, tylko wystarczy w nie wierzyć do samego końca, tak jak ty mówiłaś, zapisałaś, przekazałaś do wszechświata to, czego chcesz, jakby to już dla ciebie było, że po prostu ten miałaś czas określony, że w takim czasie dobiegniesz i po prostu to się musiało wydarzyć.
No. Tak.
<laughs> Także cieszę się.
No, ale ja sama do końca nie wiedziałam, jak ja jeszcze zobaczyłam ten, to po prostu jeszcze większe łzy. Ja mówię, no nie, no taka, ale po prostu teraz to mogę teraz. <chuckles> Zobacz, naprawdę jestem, wiara rośnie.
Teraz jeszcze bardziej, dokładnie, bo ta wiara rośnie, nie? Ja ci powiem, że mnie to bardzo mobilizuje i ja ci też dziękuję, tak? Dziękuję ci za to, że tutaj się tym podzieliłaś, bo tak jak mówię, dla mnie, kiedy miałam dobry okres w swoim życiu, też duże dystanse wykonywałam, chodziłam, bo ja mieszkam w górach, jak ja to tak nazwę, naprawdę na szczycie góry, to są góry, doły, góry, doły, bardzo dużo takich terenów i naprawdę, jak ja to powiem, dupcia fajnie się wyrobiła wtedy, wszystko było ładnie, ja się czułam super, tak jak mówisz, głowa dotleniona, mnóstwo fantastycznych pomysłów, no wszystko po prostu się układało, bo wtedy przyciągały te endorfiny, kolejne <laughs> endorfiny, że tak to nazwę, więc było super.
No. No. No.
Więc teraz jeżeli jest, znaczy jak ja tutaj jestem i sobie zaplanowałam, że wracam na tą dobrą drogę i mam takie osoby jak ty, które się dzielą, dają wskazówki, pokazujesz mi, co ty zrobiłaś, w jaki sposób zrobiłaś, jak sobie to zaplanowałaś, daje to bardzo dużo takich dobrych rzeczy, czyli ja sobie też powinnam zapisać swój cel, że czy chcę mieć taką wagę, czy chcę zrobić taki dystans w takim czasie, może nie chcę, bo powinnam, że robię dystans w takim czasie, w dokonanym, tak, czasie, sobie to spisać, więc tak, tym się dzisiaj zajmę, bo przyznam szczerze, mam swój cel w głowie, a propos detoksu, co chciałabym osiągnąć, ale spisanego nie mam i przypomniałaś mi teraz, jak ważne jest, żeby to spisać.
Tak. To jest tak. Tak. To jest tak. To, co na papierze, to prawdopodobnie jest bardziej wiarygodne niż to, co tam jest jeszcze w głowie. To nie do końca takie jest papier. Papier jest największym przekaźnikiem.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, bardzo Ci dziękuję.
Tego. No. Bardzo się cieszę, że miałam możliwość.
Także do usłyszenia i mam nadzieję do kolejnego i mam nadzieję, że jeszcze nie jeden wywiad się tutaj pojawi, będziesz się dzielić wskazówkami, bo wiem, że jesteś ogromną skarbnicą wiedzy, ale to w przyszłości, na razie nie będziemy zdradzać.
O, dziękuję.
<laughs> Mam dużo innych pytań, <laughs> ale to już na inny temat.
Dziękuję wam. O, dziękuję.
Ale dziękuję Ci ślicznie, patrz.
Bardzo.
A w ogóle dla wszystkich, To jest pierwszy StreamYard, pierwszy live w takiej metodzie, jak tutaj jesteśmy, Astrid robi to pierwszy raz w życiu. <laughs> Także ogromne gratulacje. <laughs> Kolejna rzecz tutaj się udała.
To jeszcze jedno <laughs> jeszcze moje marzenie, bucket list, muszę sobie to, ojej. No marzyłam właśnie o takim w wywiadzie, no to dobrze.
O, widzisz, kolejna rzecz tutaj doszła do skutku.
Jestem bardzo wdzięczna za to. Bardzo się cieszę.
Dziękuję bardzo, dziękuję ślicznie i do usłyszenia, do zobaczenia za niedługo na jodze, którą nam poprowadzisz.
Do zobaczenia. No, tak.
Dziękujemy.
Dzisiaj będę taką relaksującą jogę na bedtime, to nie trzeba robić ze mną, można sobie to później trochę odtworzyć, że to tylko na spokojnie dzisiaj, no trochę spokoju dla tych nóg, żeby one się tak troszeczkę wyciszyły i do dzieła się zabrały. <laughs>
Dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję, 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 pa!
Na razie, trzymajcie się. Wielkie.